Odpaliło się? Odpaliło się. No i V G. Jeszcze tylko czat sobie odpalmy. Gdzie to? <coughs> Kłaczek. Dzień dobry, dzień dobry. Ja się już z wami witam, aczkolwiek jeszcze tutaj nie widzę. O! Działa, działa. Dzień dobry. Czemu film jest niedostępny? Halo? Coś jest nie tak. Jeszcze raz. Hmm. To jest bardzo dziwne. Bo nie wiem, czy mnie teraz ten... Film jest niedostępny. Dziwne. F jedenaście. Panel sterujący. No niby tutaj wszystko sobie działa. Okej. Okay. Sprawdźmy jeszcze raz. No nie no, film jest niedostępny. Czemu? Nie wiem. Nie tu, tu. Transmisja, dobrze, bla, bla, bla. Okej. O, czekajcie, bo coś się tu pojawiło. Wybierz strumień, pyk. No i czemu mi to kufa nie działa? Czekajcie, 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 czekajcie. A, dobra. Odświeżmy sobie wszystko i teraz jeszcze raz sprawdźmy. Zobacz kanał. O! Działa, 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 działa. Więc V G już jest. Więc pobawmy się. Więc tak. Siemano, ja jestem Bartolo. Dziś mamy kolejny live stream z serii Od zera do milionera na stronie C S G O skins kropka com. Więc użyj kodu Bartolo, który daje ci dziesięć procent przy doładowaniu, dwadzieścia na start, jeden darmowa skrzynka. Więc tak, wciąż trwa event Gold Rush. Wciąż trwa, mamy siedemdziesiąt cztery kapcie, troszeczkę dobiłem po ostatnim live'ie. Mm. Używając kodu Bartolo bierzecie udział w giveawayach, które prezentują się następująco. Tak, tak, dokładnie. I co ja wam powiem, drodzy widzowie? Pobawimy się. Pobawimy się, mamy tam jakiś budżet. Dobra, dołączmy do tej bitewki. Zobaczymy. Musiałem pomarańczowego kupić, bo nie było. To jest tryb standardowy, który za-, którego nie wygrałem jeszcze. Adrian. Co to jest najdroższego? <clears throat> Okej, Glock Fade. Jestem ciekaw, co z tego wyniknie. Hmm.
Danner wygrywa i to tak na bogatości bym powiedział nawet. siedem tysięcy sześćset osób online. Znaczy no to jest czterdzieści złotych różnicy, więc <clears throat> to jest do ogarnięcia jeszcze. Tak mi się wydaje. czterdzieści dwa, nie, czterdzieści złotych. To jest droższe chyba. No, czterdzieści groszy tylko, więc to jest drogie. sześćdziesiąt dziewięć złotych. Stówka różnicy już. Ile? A idź pan w pizdu. Aha. Nie, no to pięknie. Chyba że zaliczymy comebacka. Fajnie było. No, chyba jednak nie. Ale jeszcze sześć skrzyneczek. Wszystko się może zdarzyć. Wszystko się może zdarzyć. Oczywiście witam wszystkich pojawiających się i znikających. Czy używacie już kodu Bartolo? Co to za ładne coś? Mm, za czterdzieści złotych. Ale ładny. No nie, tutaj ewidentnie w plecy jestem. Tak, tutaj plecki będą. Chyba że zdarzy się coś i trafi fejda. No, nie trafiłem fejda. Coś tam chłop zarobił, nie? Nie dużo, ale... O, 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 to może być ciekawe. Ach, ale nie dla mnie. Gdy właśnie przegrywam. Ale to, to dopiero początek, nie? Ogólnie będę dla was robił niedługo streamy z innego kraju, ale to tylko dwa dni. Bo jadę sobie na urlopik, na weekend w sumie. To nie wiem, czy to mogę nazwać urlopem. Do fajnego miejsca. O, wygrywamy. Nie powiem wam jeszcze gdzie. Dowiecie się z mojego Instagrama, którego oczywiście zapraszam. Muszę jakieś biny zrobić, że mówię o, o Instagramie, Instagram się pojawia. Mówię o e, subskrypcji, subskrypcja się pojawia. To jest myśl. Muszę Stream Decka kupić. Ogólnie stacjonarkę chcę teraz kupić. Bo jednak stacjonarka to stacjonarka, nie laptop, nie? No dobra, coś tam sobie wygrywamy. Nie dużo, ale jednak coś jest. Oczywiście w opisie filmu macie mojego reflinka do założenia konta na stronie C S G O Skins. Oraz macie również donaty, jakbyście byli zainteresowani.
Chyba to wygramy, co? Jeśli się nic dziwnego nie, wy- nie wydarzy. Cokolwiek się wydarzy, ja z uśmiechem na twarzy. Mhm. Nie, no to jest dobrze, jest dobrze. Nie ma dużego zysku niestety. Ale zawsze zysk, tak? Ej, bo wy możecie słyszeć wibracje, teraz ogarnąłem na mikrofonie. Przepraszam, jeśli tak było. Dzielony na trzech. No dobra, spróbujmy tego. Jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. W ogóle, ej, na dworze jest trzydzieści stopni, nie? A ja nie popatrzyłem na pogodę i ubrałem dresy. No pierdolnięty chłop, nie? Dołączy ktoś? Nie. Skopiujmy sobie bitwę. Okej. Zróbmy taką. Zróbmy taką. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Rosso, Alex i Bartolo. Musimy mieć dziewięćset trzydzieści złotych, żeby była zwrotka. Na razie słabo to wygląda. Bardzo słabo. Mm. No nie, nie jest dobra ta skrzyneczka. Spodziewałem się lepszego szału. Nie wiem, może zaraz sobie coś pootwieramy. Przemyślę to. W sensie skrzynki, a nie bitwy. Może eventowe? Zobaczymy. Zaraz wszystkiego się dowiemy. No nie, tutaj ewidentnie zapowiadają się plecy. Chyba, że, chyba że zdarzy się cud. Więc drogi widzu, w tym momencie użyj kodu Bartolo. On ci da dziesięć procent przy doładowaniu, dwa dziesięć na start, codzienna darmowa skrzyneczka. Mm. I ponownie witam osoby, które pojawiają się i znikają. Znajdujemy się na stronie C S G O skins kropka com. Nie no, plecy, plecy będą. To może coś... Nie no, co ty.
Oj, duże <clears throat> będziemy mieli plecy. Tyle powiem. Chyba że ostatni elegant odda? No nie. Zróbmy jakąś taką michasiową bitwę, co? Na buściku sobie polecimy. Dwie T, dwie T, dwie T. Za dwie dyszki. Nie, zróbmy za dwadzieścia trzy. Na trzech na Anderze. Tak. No, jak tutaj odda... Kurwa, i samo mi wylosowało. No dobra. Kurwa, najdroższy. To już lepiej wygląda. Kurwa, rękawice za... Kurwa. Te, tego wypierdoliliśmy, ale jeszcze ten musiałby sześć koła trafić. Ile? Cztery? O kurwa. Boli. Boli w chuj. Raczej nie ma szans. Raczej na pewno, kurwa. Zachciało się underdoga. Ładne rękawice. Nie, po ptokach. Kurwa. Czy ja właśnie dołączyłem do bitwy za trzydzieści jeden tysięcy? Może. Może na pewno. Chuj, ryzykujemy. Bo czemu by nie? Musiałem się upewnić, czy wszystko jest git. Kurwa, Emerald Dragon. Czyżbym ja wyszedł na prowadzenie? Nie, ale to jest dwieście złotych różnicy, więc... Kod Bartolo. Kurwa nie. Ja pierdolę. Ale mi z klika zajebałem, nie? Nie, nie, nie. Dobra, dobra, ale to... Dobrze, tysiąc pięćset. Daj mu coś droższego teraz. No kurwa. Ale jeszcze brakuje, jeszcze brakuje. Ile to? dziewięćset, osiemset. Ja pierdolę. Dobrze? Niedobrze. Tu jest trzy koła różnicy.
Co jeszcze brakuje? Dobra, ten wypierdala po całości, ale... Daj mu, daj mu, daj, daj mu, daj mu. pięćset złotych, pięćset złotych. trzysta pięćdziesiąt. Nie ma dużej różnicy, ale to są teraz tanie skrzynki, kurwa. Nie pierdol, że to przepierdolę. To jest drogie, to jest jak chuj drogie. Jest! Jest, kurwa. Nie, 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 kurwa. Ja pierdolę. O ile przegrałem? No dobra. Dobra, Alin, kurwa. Trzeba się odkuć. Albo grubo, albo wcale. Lepiej, żeby teraz kurwa oddało, nie? Kurwa, wypiłem Nergola. Użyjcie kodu Bartolo, błagam was, na stronie C S G O skins kropka com. Tutaj jest standardowy. Dobrze wjeżdżamy. Bardzo dobrze wjeżdżamy na początek. Mogło być lepiej. No ale dobra, to jest dwa tysiące różnicy. trzy tysiące różnicy. Tak, kurwa. Wjeżdżamy w to spo-, comeback. Pięknie, pięknie, kurwa. Ja pierdolę. Dobrze, dobrze, kurwa. Jeśli nie trafi karambita? Co to kurwa jest? Wygrywamy. Ale kurwa comeback. Piękny comeback. Ja pierdolę, nie. Ej, wróciliśmy praktycznie na zero. <laughs> Czekajcie. Ja pierdolę, nie. Ale comeback. Dobra, weźmy sobie jeszcze to może, co? Ej, nie, ja, ja, ja w szoku. Ja w szoku, nie? Co tam ja balet? Nie, ale no poważnie jestem w szoku. Że odkułem się. Kurwa. Zdjąłem plasterek. O, zaproszenie do znajomych dostałem. <laughs> Uwielbiam. Widzicie? Kod Bartolo oddaje. Wystarczyło mnie posłuchać. Ile są procentówki? Jednoprocentówki.
Z czego ty się kurwa cieszysz? Mordo, przegrywamy. Najtańszy nas nie uratuje. Musimy mieć przynajmniej tysiąc osiemdziesiąt cztery złote w zaokrągleniu. O, takie żenuła. No kurwa, jak on same pro-, jednoprocentówki wpierdolił. Ale pięknego tego comebacka zrobiłem, kurwa, nie? Z dwudziestu koła siedemdziesiąt pięć. Dobrze, dobrze. Ale tutaj jest słabo, słabo. Ja pierdolę, nie? O, koska za ile? No, jeszcze brakuje. Ale takich dużych pleców nie będzie dzięki temu good knife'owi. Knife'owi, zwał jak zwał. Very good, kurwa, English Bartolo. Oh. Za ile? Za pięćset? O, dwieście trzydzieści sześć. No to prawie zero, prawie zero, chyba że coś jeszcze wpadnie. Nie, prawie zero będzie. Ile na minus? No. Nie, nie, nie. Chuj, dobra. Poczekamy minutkę. Do pięćdziesiąt trzy. Jeśli nikt nie dołączy, to puścimy. Mhm. Już wziął bota. Dobra. Myślałem, że będzie czekał dalej. No to już trzeba mieć dwa tysiące sto sześćdziesiąt, nie? Okej. Każdemu po jednej jakby spadło. <laughs> No, mogłoby być lepiej. Ale zawsze to stówka. Okej. Okej, no. Dobra. M się skończyły teraz kosy. Tak naprawdę jedna kosa. Tak, jedna. No jedna taka kosa i powinno być na zero. Aczkolwiek czy to spadnie? Przed chwilą nic nie spadło. <laughs> Ten będzie spamował, nie?
Patrz, kurwa, jak blisko, nie? Ale pamiętajcie, kod Bartolo daje dziesięć procent przy doładowaniu, dwadzieścia na start, codzienna darmowa skrzynka na stronie C S G O skins kropka com. No, słabiutko. Trzy skrzynki zostały. Jeszcze zrobimy, pff, zrobimy jakiegoś rozchodniaczka za cztery sześćset. No i co? No i chujów sto. To już są większe plecy. Dobra, zróbmy sobie na buściku. Nie wiem, weźmy sobie z trzy takie, z trzy takie, z trzy takie, dwie takie, cztery takie, dwie. Aha. Dobra, mamy niecałe cztery koła. Na trzech, na Anderze utwórz. Zobaczymy, co z tego będzie. Mamy Emily, mamy Alexa. I lecimy z tematem. Dobra, najtańszego mam ja. A nie, bo Alex. Teraz ja. Dziękuję. Kod Bartolo. Dobra, trzymamy się. To dobrze się trzymamy. Okej, okej. Dwa złote różnicy. <laughs> Dziękuję, dziękuję. Kod Bartolo. A się dziabłem. Kurwa. Ciekawe, czy to się w ogóle zwróci. Jak myślicie? Hmm. O nie, dwieście złotych. O, ale dobra, trzymamy się. A, bo on uspa trafił, dobrze. Redline za ile? Za dwieście, no dobra, dobra. Tu jest trzysta pięćdziesiąt złotych różnica, ale ta różnica cały czas maleje. Mm. Dobrze? Kurwa, za pięćdziesiąt cztery naklejkę trafiłem, to nie miało być tak. Za ile? siedem, sto pięćdziesiąt, dobrze trafił, dobrze. To mnie się podoba. Kurwa! Pięknie, pięknie, pięknie w chuj. Za ile? Okej, okej. Dobra. Niedobra, ale wciąż w miarę G. Na pewno się zwróciło już. Na pewno się zwróciło. To jest osiemset złotych różnicy. Już się różnica zwiększyła, bardzo pięknie się zwiększyła. Dobra, jakiś proficik będzie. Duży w miarę. To mnie się podoba.
Kurwa, to już mi się nie pod... Ale dobra, jeszcze wygrywamy. Jeszcze wygrywamy, jeszcze wygrywamy. O, dziękujemy, dziękujemy. Więc tak. Dziękuję wam za live'a. Mamy sześć koła profitu. Sobie coś potem powypłacamy chyba, nie? I zostawię też na, wam na giveawaya. Więc oczywiście zapraszam was na kolejne odcinki oraz live'y i widzimy się następnym razem. Cześć.